Trzy, cztery. Witam was w kolejnym odcinku z kariery Mateusza Stolarskiego, czy inaczej to jest Stali Mielec. Dzisiaj rozegramy kolejne kilka meczów. Mieliś, wcześniej nagrywałem, także bo, bo nagrałem odcinek w poniedziałek, także oglądaliście. Widzę coś, że wyświetlenia spadły z tej serii, przepraszam za ten motor, no ale no nie poradzę nic na to, ale dobrze, dziękuję za te subskrypcje, bo widzę, że idą powoli do góry. Jesz, jeszcze dobijmy do stu czterdziestu subskrypcji do końca miesiąca, to zrobię wam daily przez cały miesiąc sierpniowy, bo yy, teraz macie codziennie odcinki do końca tygodnia, a jak będzie, a jak będą, jak chociaż z jednego odcinka pojawi się sto wyświetleń tego jednego chociaż Stali, to, to jeszcze dostaniecie może podwójny nawet daily. Nie no, to aż tak to nie szaleję, ale myślę, że daily będzie przez jakiś czas. Także zaczynamy dzisiaj kolejny mecz. Jest to z Piastem. Pamiętajcie, że ostatnio graliśmy z Sandecją i przegraliśmy ten mecz. Zobaczymy, jak będzie z Piastem. Sędzia Daniel Stefański, przegrywamy. Gola strzela Arkadiusz Najemski dla nas, a dla Piasta Gliwice strzela Sorensen, Olowain i Piasecki, który, co ciekawe, był na sprzedaż. A jednak go trener Aleksander Vuković zostawił. Teraz chwilę przerwy, przez to, że jest reprezentacyjna. Pamiętajmy w tamtym, pamiętacie na tamtym odcinku, że nieźle scenariuszliśmy na początku. Teraz troszeczkę może gorzej będzie, nie wiem, taką Wisłą Płock. I żebyśmy nie spadli, no ale i tak Stal trzyma się na czwartym miejscu, obecnie jest czwartą potęgą w Polsce. I będzie zaraz wygra. I wygrywamy, Szkurin, Hinokio, Kochalski, brawo broni. I mamy zwycięstwo. Przez to, że inne drużyny się potykły i no i Legia, i obecnie jesteśmy. Tu się nie zmieni, będziemy trzeci na, po tej kolejce. Stal Mielec. No, fajnie jakby tak przeszyjmowała na liderze. No i czwarta. A i nie wiem, czy ktoś nie grał widocznie. Wiem, że Jaga nie grała tego meczu jeszcze. Teraz nasza kolej. Wygrywamy Koki Hinokio. Naprawdę dobra forma. Nasza ostatnio dwa zwycięstwa. Tylko przegrana jedna. I znowu tym razem jesteśmy trzeci, także Stal ciśnie po puchary. Celtic, aż nasz Celtic chce. To Stolarski robią dobre, robi, robi dobrą robotę, ale może i kiedyś. Na razie nie chcę, bo mam mod, a, moda. Na Celtic to ja bez moda mogę grać. I taka kariera to może powiedzieć na konsoli mojej. Brawo, Hinokio. Hinokio, gwiazda naszego zespołu, no nie. Że wygrywamy z Górnikiem Zabrze yy, i pokazujemy dobrą siłę. Stal jest druga. Stal Mielec naprawdę udowadnia, że z wiceliderem ligi. Lechia Gdańsk też dobra, dobry zespół, ale Sarnawski bramce, także myślę, że przegrywamy, ale czas było kiedyś przegrać. Z Lechią Gdańsk.
Tak się trzymamy dobrze, bo jesteśmy trzeci i tacy myślę, że władze są zadowoleni z naszego postępu. Sprawdzimy później jeszcze wyniki. Teraz przed nami Arka Gdynia. Myślę, że łatwy rywal, to już taki rywal przeciętniakowy, także myślę, że zaraz Lech, także jeszcze musimy wygrajmy z Arką. Arka w składzie takim Węglarz Brown, także myślę, że sensacji tu nie będzie chyba. Będzie! Kacper Skóra! Będzie Skóra. Druga porażka z rzędu. No sensacja się dzieje, że powoli to Stal spada z tej trzeciej potęgi. Obecnie jesteśmy czwarci, ale nie spadamy. Zaraz myślę, że przed nami z Lechem. Pamiętajmy, że jak tam wygląda nasz raport juniorski? Właśnie nie patrzyłem na te raporty. No ten zawodnik, na ten baronem. Może kiedyś na łapkę sobie wejdzie. I mocniejszy, to jest najmocniejszy na skład, nie? Barony, dzięki. Mam trzy punkty przewagi nad Lechem, także trzeba to wykorzystać i wygrać ten mecz. Może z mocniejszym rywalem poradzimy sobie lepiej. Niestety nie. Salamon. Jeszcze gra ten? Myślę, że on już zakończył karierę. No tak gra, mógłby sobie tu Bednarek w ramce. No i obecnie Stal siódma, także przyda się wygrać jakiś mecz. Chyba coś forma nam zaczęła szwankować, tak nie może być. Mamy teraz łatwe mecze, także koniec z tymi. Umieliśmy wygrać Legion z Górnikiem, no to też czas pokazać to z Radomiakiem. Jest, brawo, Szkurin! Pokazujemy to. Brawo. Hmm. Mamy teraz mecz z Koroną. Wygraliśmy ostatnio, także mamy dobrą pasę znowu. Może gdzieś tam trzeba. Fajnie jakbyśmy przezimowali naprawdę gdzieś wysoko, bo chcę walczyć o puchary w tym sezonie, bo jak taki zespół nasz umie walczyć, no to, to, to trzeba to pokazać. Stal, no Budziłek, przegraliśmy na początek z nią, ale teraz myślę, że zakończymy ładną wygraną. Ohohoho, ale wpierdziel! Ale Łukasz Budziłek naprawdę robi formę. Pokazuje, że doświadczenie po jego stronie mogę zostawić go w motorze jednak. No i kończymy na dziewiątym miejscu Stal Mielec. Szkoda Stali, bo mieliśmy niezły początek, jeszcze gdzieś tam. Co się dzieje, żeby nie, nie było nie za późno. Jakaś atmosfera chyba jest w szatni, coś się zaczyna. Teraz poprawię Barta Selika, żeby nie było jakichś kłótni. W zimę przyjdą nowe naz-, nazwiska, jak się uda pozyskać jakichś zawodników, może, może na ofertę za Szkurina to kupimy nowego napastnika. Nikogo nie będę trzymał w klubie. Nie prowadzę żadnej obecnej kadry, nie chcę.
Ty! Było okienko transferowe. Ja! A jak ja miałem? Aha, piętnaście tysięcy, nawet nie przyszła żadna oferta, także... Ale zawsze można coś darmowych ściągnąć. Szkoda, no i tak bym nie miał nikogo pieniędzy. Chociaż. Może w kolejnym odcinku, yy, w kolejnym odcinku sprzedamy, kogoś kupimy. Myślałem o Martinie Szpakowskim do pomocy, do Błachewicza. Jakiego Błachewicza? Baranowicz, że odszedł. Myślę, że może gdzieś wzmocnienie by mogło tu przyjść. Danek. Peksa nieźle się rozwija. Jak tam w ogóle G K S Katowice. Jestem tego ciekawy. Mam cztery minuty straty. Oj, oj, oj. Co jest? Kacper Skóra, jakby nie oni, nie, nie to młody, to znaczy Kurminowski był pierwszy. Inne ligi, nie mamy. Przepraszam, jutro podobno dzisiaj wyjdziemy na... Na właśnie na te betliki, także się ucieszę. G K S Katowice ósmy. Spadł i nie wróci na życie już. Biedny. Ja chociaż go umiałem prowadzić, a... Nawet ten to w ogóle. Menadżer w klubie Legia Warszawa, jak tam Legia prezentuje się. Nie będę zmieniał klubu oczywiście w trakcie sezonu, bo to po prostu jest nierealne. Nie zmieniam w trakcie sezonu klubu. Z czym co jest? Chyba że spadniemy z ligi. Brawo! Błachewicz! Wreszcie jakiś punkt. Ale tak nie może być, że remisujemy. Bo jak remisujemy, to jest źle. Kiki chce grać. Sorry. Kończysz karierę już, człowieku. Nawet nie jesteś pierwszym wyborem mój. Śląsk Stal. Przegrywamy ten mecz oczywiście. Pewnie dwa do zera dla nich. Dziękuję. Nie jeden zero Bąk. Bąk, widziałem. Za mocnymi myszami już nie umiem grać. Kiedyś chodzi kiedyś tą obróbkę audio, co mówiliście. Kiedyś się nam nauczę. Stal Mielec. No, w tym sezonie spada. Stal spada. Może nagle odpali formę jak z tamtego sezonu. Będziemy się powoli toczyć. Nie! Koki Hinokio! Brawo! Brawo! Brawo zespół mój. Brawo Stal. Myślałem, że już będziemy rzadko wygrać punkty. A tu Stal Mielec sensacyjnie zaskoczyła. A wy, wywalaj tam Woniama. O Jezus, jaki trudny terminarz mamy. Pamiętajmy, że w trudnym terminarzu też umieliśmy wygrać. Może pokażemy to z Rakowem! Remis! Dawid Tkacz! Pokazujemy to. W bramce jednak nie stanął Mądrzyk, stanął... No, gdzie? Stanął w bramce. Miał Mądrzyk grać w bramce, a, pos- a, a był Trelowski. Ale to jest oszustwo. Myślałem, że Mądrzyk gra, ale Marek Papszun zagrał taktycznie.
Na pewno w kolejnym odcinku już zobaczycie karierę Stali prawdopodobnie. Jak spadniemy, to na pewno nie. Czy było dużo ofert jest za mnie, także na pewno dwa trzy miliony euro trzeba za mnie zapłacić i myślę, że odchodzimy. A jest dobrze, Szkurin. Myślę, że na pewno z sobą wezmę Kochalskiego yy, i Szkurina, albo Szkurina samego ze sobą wezmę, żeby nie obciążać komuś budżetu. O, Kochalskiego zobaczymy, żeby mógł moim bramkarzem. Kogoś z Polski weźmiemy. Legia. Oj, Stal Mielec Legia, to może być hit Legii. Chyba hit. Komunikaty zobaczymy, czy jakiś nie ma, bo to też czasem. Wanyama, ty jesteś mocniej na poziomie Gerbowskiego. To, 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 to ja ci mam dać szansę? Ty jesteś bez kontraktu. Brawo, Legia! Przegrywa. Legia nie wygrywa tego. Dobrze, bo, bo, bo ostatnio myśmy przegrali z Legią, a teraz zremisowaliśmy. Bardzo dobrze, Hinokio czy tam Szkurin. Motor. Motor Lublin. Czy się nie zagramy, będzie ostatni mecz, może zagramy tej ligi. Kończymy ligę. Ratoń w bramce. No to się sobie radzi, widzę. Jeszcze! Wygrywamy jednak. Koki, Hinoki. O, Ratoń znowu nie daje rady. Co ciekawe, na ławce wylądował Kacper Rosa. Co się dziwicie, jak Alvaro Ratoń jest podstawowym bramkarzem, a Rosa jest ciągle jego zmiennikiem. Stal Mielec i idzie nieźle. W łeb w łeb idzie. Mielec na pewno się już utrzymał w lidze, bo jest... Yy, wygrywa codziennie prawie co każdy mecz. M C Mingen co mnie. Bo jesteśmy wysoko i chyba ma sensacja się zdarzyć, żebyśmy wszystkim musieli mieć do końca sezonu przegrać. No ale zaczynamy od tego złego. Jakim cudem tu Szromnika dali na bramkę, a nie Majchrowicza? Szromnik nawet na każdym meczu przydział w sparingowym ławce, jak patrzyłem. On jest tam niechciany, on tylko jest ławkowym. Niedużo tracimy do Szczecina, może Szczecina pokonamy. Pogoń, lubimy się stawiać, tat, tak, Tkacz, Tkacz, brawo. Dawid Tkacz pokazuje, że doświadczenie jak po stronie Stali i Stal zdobywa punkty. I szósta. Do Lecha dużo nie tracimy. No ale to jest, wiadomo, nie grali wszystkich meczów. No Stal stanie czy będzie siódma albo ósma. Musimy każdy mecz do końca ligi wygrać. Aj, Kraftevs! Ajajaj, blisko, Bieszczad bramce. Szkoda, że Diodudis nie stanie znowu, nie stał w ramce, tylko Kacper Bieszczad ustał w ramce i dość nie widać, że to jest lepszy bramkarz. No Stal musi wygrać przynajmniej jeszcze dwa trzy mecze, żeby liczyć się może o walkę. My jeszcze walczymy o puchary, bo chciałbym zagrać w europejskich pucharach na tych eliminacjach gównianych.
Taka sensacja, że taki klub słaby, a tutaj y, puchary i Szkurin, brawo! Szkurin walczy o to. Jak my pokonujemy Piast i pokazujemy, że jednak to my powinniśmy w tych pucharach zagrać, bo Mielec jest dobry. Ma cztery mecze jeszcze przed sobą. Jak wszystkie wygra i liczyć na jakieś wpadki rywali, to Mielec jest w pucharach. Na czwarte, my walczymy o czwarte miejsce, jak ktoś tam w pucharach wygra. Nie stop topu! Jest! Guli! Wygrywamy z Widzewem. Pokazujemy drugi mecz z rzędu z wygraną, także no. Stal jest piąta. Stal jest piąta, no i jeszcze jest walka. Wszyscy walczą, my walczymy. Stal Mielec jest piąta i pokazuje to, że jest obecnie no sił ligi. To jest nasz trzydziesty drugi mecz. Niestety widzowie, dokonam się oszustwa, ale bo po prostu chcę, żebyśmy zagrali w europejskich pucharach. Przepraszam to, ale na pewno tak nie będę robił. Wiem, że mogę subskrypcję stracić, ale robię to na swoją odpowiedzialność. Chcę po prostu wysoko wygrać i mieć spokój. Zaczynamy. Stal U K S. Bo będą bossów bieg-, wolniej biegnąć i ja to będę... Tak gram. Kanał Plus widzę jest, także... Hinokio! Bo tu może no wpadki i ja bym wolał to wykorzystać. Czwarte miejsce. Szkurin, brawo! A jakby to był mistrz Polski, to byłoby miejsce. Musimy kibicować jakiegoś... Szkurin, Sz-, Ilia Szkurin, Szkurin, gol! Ilia Szkurin! Tak strzelimy jeszcze z jeden i dwa zero. Po prostu nie chcę, bo ja się boję, że to mogę przestraczyć. Bo na każdy mecz teraz takie robi, po prostu. Po prostu nienawidzę frustracji. Nie, ja nie, po prostu... Nie, że ja nie lubię przegrywać, bo po prostu to jest frustracja. Jak macie tak blisko i ja mam skończyć znowu na tym szóstym czy siódmym miejscu durnowatym. Dobrze, tak nie spadam, to Mielec miał pewne utrzymanie w tym sezonie. Jest, jeszcze nie dość, że jest którąś ligą. Dostanie większe pieniądze.
To jest po prostu, wiecie, to i można lepsze transfery robić. Przyjdzie nas Skóra, jak przyjdzie nas król strzelców, jak będzie to z Arki, to przyjdzie król. Szkurin. Dobrze, i dobrze, jeszcze, jeszcze Szkurin! Jeszcze ta piłka. Nie chcę grać na amatorze, gram na nowicjuszu. Tak często robię, bo ja nie gram na amatorze, na początkującym, bo to jest więcej nudy niż to, ale to też... Do dwudziestej minuty wygrywam dwa zero, jest będzie. Potem w ogóle kanał Plus Sport cztery, a nie. Bo nie ma kanał Plus Sport. Hoki! Dobrze, Koki. Brawo! Oleż to było rozłam! Normalnie Stal Mielec pokazała swój potencjał. Rozwaliła i cztery jeden yy, gór rozwaliła, a my... No, walczymy, walczymy. pięć punktów. Trzeba dwa mecze wgrać, Legia musi nam przegrać. I jesteśmy w pucharach. Jak to wygląda sytuacja z Pucharem Polski? Tam... Cracovia, czyli nie. Czyli Cracovia jest w topce? Cracovia jest przecież w pierwszej lidze. Trzecie miejsce, walczymy o trzecie miejsce, bo to daje puchary. Bo Cracovia zagra w pucharach w Lidze Europy. Cracovia wygrała. Jak Górnik wygrał, to by sensacja była. Arka kontra... Wszyscy walczą. Wszyscy są waleczni. Arka, Arka Gdynia to... Świnia, no. Mogliśmy wygrać z Rakowem. Teraz mamy dwa mecze takie łatwiejsze, także trzeba je wykorzystać. Arka wróciła do ligi i pewnie niedługo z niej spadnie. Także no... Chyba kolejna powtórka z akcji, naprawdę. Hinokio faulowany. Huasan. Echman. Julie. Do Szkurina. A ten zdąży! Aj nie. Tkacz nie zdąży. Węglarz. Stolarski. Do Eselika! Eselik, dobrze. Szkurin! Ale to był lekki strzał. Nie no, do dwudziestej minuty mam zasadę, czas strzelić gola. trzy zero zero po prostu. Przecież jakiś gol musi być. dwa zero to wiecie, to jest bezpiecznie. Kinokio, Azacki, Miechówka, Mileski. Szkurin, faul.
Skóra! Ej, on może strzelić nam! Nie, nie może, bo... Bo, bo na nowicjuszu jest i on strzałów to nie umie. Trzeba jeszcze umie to się bramkarski zlikwidować, to bardziej na przeciwnika to. Właśnie i ten bilans ma być gorszy, bo mam dziewiąta porażka u nich. Echman, a my walczymy o mistrzostwo. No mistrzostwo to nie, ale trzecie miejsce i Dawid Tkacz ma to pokazać w tym meczu. To jest może być ostatni mecz taki dobry, dobre przepuszczenie. Koki, Koki Hinokio! Ja pierdzielę. Jak? Się męczę. Jeszcze, jeszcze, Szkur. Walcz, walcz. Kobacki. Y, jeszcze Szkurin gol! Padło. Dobrze ja. Wreszcie się wkurzyli, strzelili. Szkurin ostatnio forma wysoka. Pokazuje to, że... Gerbowski. Gerbowski, dobrze. Fryderyk Gerbowski. Do Ili Szkurina. Szkurin wkurzony, mówi, że walczymy o puchary w tym sezonie, bo... Hinokio! Już mamy Alwina Jazuzemsa. No, to jest doświadczenie. Przecież mamy zawodników, którzy już kiedyś walczyli o już jakiś... To walczymy o nie o Ligę Mistrzów, tylko walczymy o Ligę Konferencji. Dobre zagranie po ziemi do Szkurina! Szkurin też chciałby zagrać. W Rakowie nie miał tej szansy. Także chce mieć ją w Stali. Bo jak nie, to odejdzie. Powiedział sam, że ma zosta- zostanie... Chce coś osiągnąć z tą drużyną, a nie być średniakiem ligi. Dobra. Przecież doświadczonego Julimera. Mamy Janu Zemsa, który świetnie biega też. Naprawdę się poci. E, e, e! To już dwudziesta minuta. A ja nie mam... Nie chcę, żeby ten odcinek jakoś długo trwał, bo muszę to jeszcze wrzucić. Dobrze, teraz ta okazja. Hoki Hinokio! Brawo. Wychodzimy, bo do dwa zero chyba nie zmieni. Co ja robię? A nie chcę trenera. Zagraj. Nie to. Arka! Jest! Azacki strzelił gola, ale to nic nie dało. Azacki już. I Legi, i Lechia. No, nie, nie będzie. Chyba nie. Już po pucharach mamy. Ja nie mogę. Ostatni już mecz drużyny gramy.
Ostatni mecz w tym sezonie! Winiuk! I tak mieliśmy przegrać, bo już mieliśmy po meczu nawet. No i co, że Legia przegrała? I tak mi... Mieliśmy sześć punktów mieć. No. Stal Mielec kończy piąta i pokazuje to, że jest sensacją tego sezonu. O, Jagiellonia gra w pucharach? Tak. Jeszcze w Lidze Mistrzów! Nie, jak mi oferują, to nie można. Dobra. To taka oferta to przyjmuje Mateusz Stolarski, ale zostaje trenerem Jagiellonii Białystok Mielec. No bo przyjdzie do nas Ilia Szkurin. I na tym dzisiejszy odcinek skończę. Także dziękuję za ten odcinek, za to skończenie kariery Stali Mielec, ale po prostu przyjąłem lepszą ofertę, także no. Taki krótki odcinek zostali, co mi zostało, to nagrałem, także dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku z kariery, tym razem Jagiellonii Białystok i Mateusza Stolarskiego, która będzie dalej się kontynuowała już w sezonie dwa tysiące dwudziestym siódmym dwa tysiące dwudziestym ósmym. Czy no, chyba tak będzie taki sezon. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i do następnego. Na razie, naura!